Honda produkuje najnudniejsze motocykle na świecie. Zaczynamy!
The power of dreams.
Jednocześnie jednak ten sam producent ma na swoim koncie wiele spektakularnych konstrukcji, które gromiły konkurencję i robi tak od samego początku swego istnienia. Już w latach 60. Honda pokazała sześciocylindrową 250, która rozgromiła wszystkie dwusuwowe konkurentki i zdobyła Mistrzostwo Świata w klasie 250. W kolejnych latach nie było mniej nudno, ponieważ pojawił się model CB750 4 w 1968 roku i to bez wątpienia jest najważniejszy motocykl w historii motoryzacji. Następnie pojawiła się Honda CBX 1000, czyli sześciocylindrowa rzędówka z 24 zaworami i do tego jednym z najpiękniejszych układów wydechowych w historii. W latach 80. marka nie zwalniała tempa, ponieważ zaczęła to widlastą czwórką chłodzoną cieczą, czyli modelem VF750 Interceptor. Później było tylko lepiej, ponieważ w połowie lat 80. wykreował się RC30, czyli prawdopodobnie najbardziej skomplikowana wyścigówka swoich czasów. W latach 90. pokazano model RC45. Na przełomie wieków pojawił się RC51, który był w stanie dokonać niemożliwego, czyli pokonać Ducati World Superbike. A to tylko cząstka wspaniałych motocykli marki Honda, więc jak to jest z tą marką? Czy jest to producent, który jest w stanie nas zanudzić swoim portfolio, czy jest to producent, który potrafi produkować najlepsze motocykle na świecie?
The power of dreams.
Ja osobiście, moi drodzy, mam takie powiedzenie o Hondzie, że jeżeli ktoś kiedyś spróbuje zrobić plebiscyt na najnudniejszy motocykl na świecie, to Honda ma wielkie szanse, żeby go wygrać. Ale jeżeli ktoś spróbuje zrobić plebiscyt na najważniejszy motocykl w historii, najlepszy, najciekawszy, to Honda również ma wielkie szanse, żeby go wygrać. Cóż nam to pokazuje? Otóż moim zdaniem pokazuje nam to to, że Honda jest w stanie wyprodukować, skonstruować wszystko, czego tylko klient będzie chciał, a jeżeli będzie chciała wygrać w jakimś pucharze, to jest w stanie to zrobić swoją potęgą, swoją wielkością i swoją kadrą inżynierską, która naprawdę potrafi zbudować rzeczy, które się filozofom nie śniły.
The power of dreams.
Niestety z Hondą to jest tak, że na jeden fenomenalny, przełomowy sprzęt przypada 15 nudnych motocykli, które tylko przyspieszają proces starzenia i co z tego, że są solidne, że są trwałe, dobrze, dobrze wykonane czy nieźle wyposażone, to jednak w motocyklach liczą się przede wszystkim emocje, bo życie jest za krótkie, żeby jeździć nudnymi motocyklami, o czym wam powtarzam od zawsze i pamiętajcie, że żeby jeździć ciekawymi motocyklami, nie trzeba mieć dużo pieniędzy, czego przykładem jest ten sprzęt, ten i ten, który tam jest głębiej w garażu. Także dlaczego Honda byłaby w stanie w ogóle mnie zainteresować, pomyślicie, bo przecież jak dobrze wiecie, to ja jestem raczej fanem włoszczyzny i motocykli spod znaku Ducati. Uwielbiam silniki Desmo Due, które mam i w tym motocyklu, i w tym motocyklu. Nie zmienia to jednak faktu, że ja po prostu lubię ciekawe motocykle, niezależnie od kraju, w jakim zostały one wyprodukowane, więc mam w swoim zeszycie <laughs> motocykli swoich marzeń wiele Hond i kilka ich tu wam już wymieniłem. Szczególnie lubię te specjalne wyścigowe Hondy, które są piekielnie drogie, ponieważ są to motocykle zbudowane jednostkowo albo w bardzo małych seriach. No dziś zobaczcie sobie cenę takiej RC30, to są naprawdę duże pieniądze. RC45 chyba jeszcze większe, ponieważ są to motocykle dużo rzadsze i tak to się niestety kształtuje. Nie oznacza to jednak, że nie ma Hond, które są troszeczkę tańsze, a wciąż bardzo ciekawe i wciąż godne polecenia. Z tych takich chyba najtańszych i najbardziej popularnych, które mi się podoba i takich powiedzmy najbardziej współczesnych, to jest model X11. Jak jednak pewnie wiecie, ja jestem dobrze aspirującym, młodym, jeszcze przynajmniej duchem adventure'owcem od jakiegoś czasu, także teraz jaram się motocyklami terenowymi, czy takimi zbliżonymi do maszyn terenowych. I nie ukrywam, że przeglądam sobie takie różne strony z maszynami enduro, a lubię oldschoolowe enduro, mam jakiś taki wkręt na te takie długoskokowe, klasyczne zawieszenia z tymi wielkimi harmonikami. Bardzo mi się to podoba, także no spoglądam w stronę takich sprzętów i niedawno właśnie zauważyłem fenomen Hondy XR600R i jakoś bardzo zaczęły mi się te motocykle podobać, chociaż doskonale wiem, że najlepszym wyborem w dziedzinie tanich, pełnoletnich enduro bez wątpienia jest KTM LC4, szczególnie w wersji Adventure, która by pasowała do mnie, do młodego, aspirującego adventure'owca. Jednak coś ciągnie mnie do Hondy XR600, a tym czymś jest To, co właśnie zobaczyliście, to Johnny Campbell gnający na Hondzie XR600R przez półwysep Baja California podczas rajdu Baja 1000. Jak widać, wygląda to fenomenalnie i naprawdę można się zakochać w tym obrazku. Więc teraz troszeczkę historii rajdu Baja.
The power of dreams.
Początków rajdu Baja należy szukać we wczesnych latach 60. W 1962 roku Dave Akins i Bill Robertson Jr. na Hondzie C72 przejechali z Tijuany do La Paz, to jest 1400 km w 39 godzin. Tak rozpoczęła się historia zmagań na półwyspie Baja California.
The Plaza de Toros at Tijuana lies quietly in the afternoon sun. 125 miles to the north is metropolitan Los Angeles. To the south is Ensenada, and 900 miles of virtually empty wilderness to conquer before arriving at La Paz. Here at Tijuana, where Sunday afternoon crowds come to witness the moment of truth, modern-day conquistadores prepare their conquest against the rugged obstacles of the Lower California Peninsula. Their weapons for survival are spare gas, spare tires, extra parts, canned food, and aerial maps.
W Europie ten rajd nie jest do końca tak popularny i na pewno nie jest w stanie przebić swą sławą rajdu Dakar, który dla nas jest synonimem zmagań rajdowych czy tam terenowych na wielką skalę. Natomiast w obu Amerykach rajd Baja 1000, a także Baja 500 czy Baja 100, bo odbywają się one na różnych długościach, jest najwyższą formą ścigania się poza asfaltem. I firma, która wygra rajd Baja, która zdobędzie tam dominację, jest uznawana za producenta najlepszych motocykli terenowych na świecie, ponieważ no wiadomo, że Amerykanie mają inną perspektywę niż my, Europejczycy. Dla nas najważniejsze są nasze imprezy, dla nich najważniejsze są ich imprezy. Jednak nie ulega wątpliwości, że Baja to jest wyścig, czy rajd, oni to określają jako wyścig i nie bez przyczyny, ponieważ Dakar to raczej jest taki maraton, który premiuje wytrzymałość motocykli, wytrzymałość zawodników i dopiero prędkość. W Baja jest zupełnie inaczej. Tam prędkość jest na pierwszym miejscu, a wytrzymałość jest dopiero na drugim miejscu. Zresztą pooglądajcie sobie migawki z tych imprez, to zobaczycie, jak szybki i jak ekstremalny jest to rajd. Zupełnie jest on czymś innym niż Dakar, choć bardzo często odbywa się na podobnych motocyklach.
W tych imprezach ścigają się samochody terenowe, buggy, quady i motocykle, jednak dla potrzeb naszego wywodu skupimy się tylko na motocyklach, żeby nie przedłużać wszystkiego. Rajdy Baja z Baja 1000 na czele stały się popularne tak naprawdę w latach 70. Królowały tam wtedy dwusuwy Yamahy, która jest królową dwusuwów, CZ-y naszej, no nie powiem, że rodzimej, ale naszego południowego sąsiada i Husqvarny. Honda, jak wszyscy wiemy, od zawsze z silnikami dwusuwowymi lubiła się nie za bardzo. Soichiro miał uczulenie na tego typu jednostki, dlatego Honda zawsze stawiała na motocykle czterosuwowe. W roku 1979 zaoferowano duże enduro z jednocylindrowym silnikiem o pojemności 500 cm3. Nazywało się ono XR500 i to ten motocykl posłużył za bazę dla pierwszych rajdówek, czy wyścigówek. Ciężko tu <laughs> określić, czym te motocykle tak naprawdę były, dla pierwszych sportowych maszyn Hondy, które zaczęły startować w Baja i to z sukcesami. Jednak prawdziwa dominacja i czas prawdziwej chwały dla Hondy przyszedł w latach 80. Wtedy to powiększono model 500 do 591 cm3 i tak powstał model XR600R, który debiutował w roku 1985. 2 lata przed debiutem modelu XR600R debiutował XL600, który był tak jakby łagodniejszą siostrą modelu XR. Był to motocykl, który był zbudowany do jazdy po drogach publicznych i do jazdy w terenie, jednak nie była to ekstremalna rajdówko-wyścigówka, a po prostu typowy dual sport, typowy przodek dual sportów, czyli ciężkie enduro z odpowiednim skokiem zawieszenia i na tyle przyjaznym charakterem, no jednak w końcu Honda, nie? Na tyle przyjaznym charakterem, że można go było używać na co dzień. Tego nie można powiedzieć o XR600R, która od zawsze była dzikiem, który miał gnać przez półwysep Baja California i zdobywać laury dla samej Hondy.
The power of dreams.
Honda XR600R charakteryzowała się silnikiem z jednym wałkiem rozrządu, ale z czterema zaworami na cylinder. Układ ten nazwano RFVC i w założeniu miał on dodawać dużą moc, duży moment obrotowy od najniższych możliwych obrotów, ale jednocześnie z uwagi na tylko jeden wałek rozrządu być lekki i zwarty. Sam silnik chłodzony był powietrzem, dodatkowo miał jeden gaźnik.
I rozruch tylko nożny. Nie było w ogóle opcji, żeby ten motocykl dostał rozrusznik elektryczny, co czyniło go już naprawdę sprzętem dla profesjonalistów, ponieważ odpalić singla o pojemności prawie 600 cm3, no to jednak jest nie lada wyzwanie, a może się to skończyć sporym urazem nogi, czego byli tacy, którzy tego doświadczyli. Gdy dziś spojrzymy na XR-a, nie wyróżnia się on raczej fajerwerkami mechanicznymi, ale tylne zawieszenie działające w systemie ProLink w chwili debiutu, czyli w roku 1985, było bardzo nowoczesnym i niezwykle chwalonym rozwiązaniem, ponieważ system dźwigni zapewniał pewne prowadzenie i jednocześnie duży skok,
The power of dreams.
który niewątpliwie poprawiał zdolności jazdy w terenie i przede wszystkim szybkiej jazdy w terenie, ponieważ w Baja 1000 chodzi o to, żeby gnać na złamanie karku. Do tego dochodziło zawieszenie, klasyczny widelec Showa z przodu, również o dużym skoku, dzięki czemu motocykl był kompetentny, prosty, szybki i solidny. Rama była oczywiście stalowa, bo przecież wiadomo, że w tamtym okresie inna by nie była. Nie zmienia to jednak faktu, że spełniała swoje zadanie, miała odpowiednią sztywność i pozwalała na szybką jazdę po dziurach. Zaraz po wejściu na rynek Honda wygrała rajd Baja 1000. Dokonała tego w 85, w 86, w 87. Potem musieliśmy czekać całe 10 lat na kolejny sukces, ale w roku 1997, 1998 XR 600R również wygrała. W roku 1999 pałeczkę przejęła po niej jej następczyni, czyli model XR 650R, który również odniósł wiele zwycięstw w rajdzie Baja 1000. Tutaj posłużę się pomocą dydaktyczną i przeczytam Wam, kto wygrywał na Hondzie XR 600R. Jedziemy. Chuck Miller, Bruce Ogilvie, Johnny Campbell, Tim Stepp i Greg Bringle, czy jakoś tak. A jeszcze Jimmy Lewis. Podejrzewam, że te nazwiska nic Wam nie mówią. Jeśli mam być szczery, mi też niedawno nic nie mówiły, ale pogrzebałem i są to legendarni zawodnicy, którzy w Stanach Zjednoczonych mają status gwiazd rocka. No dobra, może trochę przesadziłem, ale w Stanach Zjednoczonych każdy, kto się motocrossem interesuje, enduro, rajdami, to wie, kim są ci panowie i są oni zawsze podziwiani za to, czego dokonali. I nie dziwię się, ponieważ rajd Baja 1000 to jest naprawdę kawał świetnej imprezy. Warto wspomnieć, że XR600R musiała rywalizować z piekielnie mocnym dwusuwem, czyli Kawasaki KH500, które miało większą moc niż Honda, jednak czterosuwy mają to do siebie, że potrafią gnać przez wiele kilometrów i nic się z nimi nie dzieje. Natomiast dwusuw jest z reguły bardzo szybki, ale na dużo krótszym dystansie. Stąd Honda Czasem wygrywała, a czasem przegrywała, no jak to w sporcie bywa, ale taki pojedynek dwusuwa i czterosuwa to jest zawsze przecież coś ciekawego.
The power of dreams.
Pomyślicie, że w Europie te motocykle w ogóle się nie pojawiały i tu też będziecie w błędzie, ponieważ Honda XR600R była bardzo popularna w rajdzie Dakar, jednak nie jeździła ona w fabrycznym teamie, ponieważ team fabryczny miał swoje dwucylindrówki, które rozwijał i które wyewoluowały w Afrykę Twin, czyli modele XRV 750, a Hondą XR600R interesowali się ludzie, którzy startowali w teamach niefabrycznych, ponieważ był to motocykl stosunkowo tani, stosunkowo łatwy do przygotowywania do zmagań i przede wszystkim na tyle prosty, że nie trzeba było bardzo skomplikowanego serwisu, który był sobie w stanie poradzić z tą maszyną, więc po prostu jak chcieliście mieć tanie ściganie, tanie, w cudzysłowie to wciąż były wielkie pieniądze, ale tanie ściganie w rajdzie Dakar, to Honda XR600R była świetnym materiałem na rajdówkę, chociaż raczej na tym sprzęcie w latach 80. i 90. nie mieliście szans na zwycięstwo. Nie zmienia to jednak faktu, że mieliście szansę na ogromną przygodę, a przecież o to chodzi, nie zawsze trzeba wygrywać.
The power of dreams.
XR600 utrzymała się na rynku aż 15 lat, czyli od roku 1985 do roku 2000. Wtedy to ostatnie modele XR600R zjechały z taśm produkcyjnych fabryk Hondy. I pomyślcie, no w miarę normalny staż, jednak no, to był jednak motocykl używany do sportu i jeszcze pod koniec lat 90. odnosił spore sukcesy, więc to pokazywało, jak udana jest to konstrukcja i jak Hondzie udało się stworzyć motocykl, który de facto nie wnosi nic spektakularnego do techniki motocyklowej, a raczej Honda, budując go, wykorzystała do perfekcji znane już sobie myki, dopracowała i stworzyła naprawdę świetny materiał na ostry motocykl enduro.
The power of dreams.
To mamy więc nakreślony obraz XR-ki i wiemy mniej więcej, czym ten motocykl jest dla historii pisanej jednym śladem i raczej historia go zapamięta ze względu na sukcesy sportowe, których ten motocykl dokonał. Trzeba go więc wrzucić do worka z fajnymi Hondami, ponieważ ma w sobie pierwiastek rywalizacji na szutrach i piaskach pustyni, a to zawsze jest przecież pociągające. I do tego tutaj ważna sprawa, bo w przypadku Afryki Twin jest tak, że to, czym startowali zawodnicy, to miało się nijak do tego, co dostawali klienci. A w przypadku Hondy XR600R to nie jest tak, bo motocykl wyczynowy, który startował w rajdach, był bardzo zbliżony do tego, co mogli kupić klienci, co miało swoje wady, ponieważ był to sprzęt bardzo prymitywny, ale miało też swoje zalety, ponieważ pod knajpą mogliście się chwalić, że macie wyczynowy motocykl.
The power of dreams.
Zapomnijcie jednak o tych wszystkich sukcesach sportowych. Najważniejsze w XR-ce jest to, jak wygląda, a wygląda przecież przekozacko, takie oldschoolowe enduro zawsze ma swój świetny vibe, a ja poznałem XR-kę, jeżeli mam być szczery, głównie przez scenę tuningową i przez to, co można z tym motocyklem zrobić. I nie mam tu na myśli jakichś koślawych scramblerów, które czasami z nich niestety powstają, ponieważ moim zdaniem motocykl, który konstrukcyjnie jest z lat 80., nijak nigdy nie będzie dobrym scramblerem. Tutaj trzeba sprzętu, który będzie się bezpośrednio odwoływał do lat 60., wtedy będzie fajnym scramblerem. Zostawmy jednak scramblery, ponieważ i enduro mogą być fajnymi klasykami. XR600R ma w sobie niewątpliwy potencjał customowy i można nią podkreślić różne dyscypliny sportu. Można pójść w tematy Baja, czyli zamontować naprzód wielkie, okrągłe reflektory, do tego większy zbiornik paliwa i mamy, moi drodzy, naprawdę fajny sprzęt, taki, którego się na co dzień nie spotyka, a jednocześnie możemy nim poupalać w terenie, bo jest to wciąż kompetentna przecież terenówka. Więc no, gdzie wady? Jeżeli na przykład nie podoba nam się styl Baja do końca, no to możemy zrobić z tego rajdówkę, taką oldschoolową z lat 70., no przesadziłem, z lat 80., czyli zamontować owiewkę do przodu, duży zbiornik paliwa, taki powiedzmy 35 litrów, do tego biało-czerwono-niebieskie malowanie, ogromne emblematy XR i wtedy też wyglądamy świetnie. Do tego jakieś tam złote czy czarne obręcze. Ogólnie jeżeli chodzi o szprychowe koła, to nie lubię srebrnych obręczy, na przykład lubię czarne bądź złote, chociaż ze złotymi to trzeba uważać, bo można pójść w taki kicz troszeczkę, także nie wiem, jakbym to miał zrobić w przypadku Hondy XR600. I tutaj XL600 też ma świetny potencjał customowy, bo choć zgodzimy się na to, że silnik jest troszeczkę słabszy, że mamy troszeczkę większą masę i ciut gorsze zawieszenie, to wciąż jest ono nam w stanie pozwolić na jazdę w terenie, ale jednocześnie na przykład XL600 wychodziła w wersji, która odwoływała się bezpośrednio do rajdów Baja, czyli dostawaliśmy takie dwa okrągłe reflektory i to też świetnie wyglądało, ale takie wersje, z tego co zauważyłem, były produkowane bardzo krótko. Jest to duży rarytas, dlatego dla mnie chyba marzeniem byłaby XR600R, jeżeli by się udało taką trafić. I teraz w przypadku XR600 ja w ogóle chciałbym, takie coś mi się marzy, nie wiem, czy to ma jakikolwiek sens, ale zrobić taką hybrydę, czyli zrobić to z rajdową owiewką w stylu lat 80., z dużym zbiornikiem paliwa, ale założyć na przód wielkie reflektory w stylu Baja. Nie wiem jakby... A i koniecznie musiałby być tłumik Super Trap. Uwielbiam tą firmę, dlatego musiałby być ten tłumik. Idealnie moim zdaniem by się zgrało to wszystko. Do tego oczywiście klasyczne hondowskie kolory.
I wtedy mielibyśmy fajną endurówkę, a do tego piękny customowy motocykl. Czego chcieć więcej? Wiem, <laughs> wrzuciłem taką zajawkę, że podobają mi się Hondy XR600 i wielu z Was mi mówiło, że lepiej kupić KTM-a LC4 i ja podejrzewam, że na pewno lepiej kupić KTM-a LC4. Dodatkowo nie ukrywam, że taki LC4 ADV też mega mi się podoba i może być tak, że w ogóle nie skończę z Hondą XR, a może kiedyś skończę z KTM-em, na pewno nie w tym roku, na pewno może w przyszłym, jeżeli bym coś miał w ogóle kupować. W tym roku już nic nie kupuję, bo wiecie jak to jest tam, z pieniędzmi bywa różnie na takie przyjemności, ale wróćmy do tematu. Oczywiście, że KTM LC4 są lepszymi motocyklami. Oczywiście, że w dzisiejszych czasach paradoksalnie łatwiej jest eksploatować KTM-a niż taką Hondę, ale mnie w tej Hondzie pociąga przede wszystkim jej brutalizm, czyli od początku do końca był to motocykl, który nawet nie miał rozrusznika elektrycznego, a ja obiecałem sobie kiedyś, że kupię sobie motocykl palony z kopką, choć wtedy raczej nie sądziłem, że mogłoby to być enduro, ponieważ jakaś tam decyzja jeszcze nie zapadła, że sobie kupię enduro, ale dziś myślę, że mógłbym mieć taką Hondę XR600R paloną z kopki, a do tego gdyby była ona z roku 1987, to jeszcze by była moją równolatką. A kolejna sprawa jest taka, że obiecałem sobie kiedyś, że kupię sobie jakąś Hondę, żeby po prostu poczuć, czym jest Honda, no bo wiecie, mogę lubić włoskie motocykle, ale może ja lubię Hondę, a nie wiem, że ją lubię, bo nigdy żadnej Hondy jeszcze nie miałem, więc może faktycznie Hondy są bardziej spoko, niż mi się wydaje, że są, więc no chciałbym jakąś Hondę kiedyś mieć, a to mi się wydaje, że jest to bardzo ciekawa Honda, która dodatkowo, no nie są one najtańsze, bo trzeba, myślę, że na taki zdrowy egzemplarz to dwie dychy mieć, ale no są powiedzmy, że w zasięgu, bo taka Honda, którą naprawdę bym najbardziej chciał i która najbardziej mnie jara ze wszystkich Hond, jakie tylko wyszły, to jest model RC45, najlepiej jeszcze w jakiejś wyczynowej wersji, no ale wiecie, nie? No, to może kiedyś jak się dorobię na tej influencerce, no to wtedy może sobie kupię. Na razie raczej portfel jest na to za płytki, więc może być tak, że faktycznie tą Hondę XR600R kupię, bo podoba mi się styl takiego klasycznego enduro, starego. W niczym mi to nie przeszkadza, że to jest Honda, ba. Wydaje mi się, że to jest nawet plus. Dodatkowo jest to totalny, brutalnie idący na kompromisy, maszyna prosta do bólu i ja wiem, że ta prostota generuje sporo wad, czy jednocześnie generuje to, że ten motocykl powiedzmy z ostatnich roczników był już przestarzały, no ale ludzie, jeździmy motocyklami klasycznymi, godzimy się na tą przestarzałość jakkolwiek i naprawdę jeżeli chciałbym powiedzmy motocykl o jak najwyższych parametrach, no to nie patrzyłbym na Hondę XR600R, ponieważ no raczej kupiłbym coś innego, coś lepszego, jeżeli chciałbym w ogóle coś kupować, no ale słuchajcie, to jest 90-konny motocykl o pojemności prawie litra i na przykład robiłem wszystko, żeby sprawić, by miał jak najmniejszą masę, a to jest wciąż 90 koni. Wsadzone jest w niego 30 tysięcy, żeby wyglądał jak wygląda i no cóż, myślę, że jakbym kupił jakąś Yamaha R6 za 10 koła, To byłaby prawdopodobnie szybsza. No ale nie byłaby Ducati, a tu się liczy, że jest Ducati. I tak samo byłoby w przypadku tej Hondy, jeżeli zadziała, jeżeli znajdę coś fajnego, jeżeli znajdę coś na projekt takiej, jeszcze nie wiem, czy jakbym to kupił, to poszedłbym w rajdówkę, czy w Baja, czy w cokolwiek. Jednak chciałbym podkreślić całe dziedzictwo sportowe tego motocykla, więc myślę, że taka hybryda byłaby dość ciekawa moim zdaniem. Oczywiście jeździłbym tym motocyklem, jeździłbym tym motocyklem też w terenie, nie upalałbym go, bo ja, wiecie, moje umiejętności jazdy w terenie to jest takie, w zeszłym roku to było takie minus 2 na 10, w tej chwili jest to 0 na 10, może pół na 10, w każdym razie wjeżdżając w teren, shooter tym, no to nie panikuję i nie naciskam od razu przedniego hamulca, co powoduje, że ląduję gębą w błocie. W tej chwili już tak nie jest, już się troszeczkę nauczyłem, jednak moje umiejętności nadal są zerowe. To nie zmienia faktu, że chcę iść w te tematy, bo czemu nie? Bo przecież nie możemy cały czas siedzieć w jednym błotku i się skupiać tylko na jednych motocyklach. No i cóż, no i moi drodzy, to tyle. Czy kupię kiedyś Hondę XR600R? Albo XL600, bo one też są spoko, chociaż są mniej ekstremalne. Nie wiem, ale jeżeli będę miał pieniądze i trafię jakiś fajny egzemplarz, to kupię. Kupię, bo chciałbym mieć Hondę paloną z kopa i enduro z końca lat 80. bądź ewentualnie z początku lat 90. Także, moi drodzy, kupujcie ciekawe motocykle, jarajcie się wszystkim i nie patrzcie zawsze przez wartości trakcyjne, ponieważ wtedy wszyscy byśmy jeździli Hondą CBF 1000, a to jest przecież najnudniejszy motocykl na świecie. Nudniejszego nie ma. Dobra, to tyle ode mnie. Subskrybujcie, dawajcie łapki w górę i piszcie, jakie enduro wy kupilibyście, a może jaki motocykl w ogóle wy kupilibyście, który jest totalnie nierozsądny i który jest totalnie bez sensu. Na razie, cześć.
The power of dreams.